Cześć i dzień dobry w kolejnym odcinku na moim kanale, w odcinku z serii Różnic w drzewie genealogicznym. I w końcu nadszedł weekend, więc Vanessa, chciałam, żebyś jeszcze pryszcze zatuszowała, wybierze się na randkę, wyciągnie od swojego kochanka trochę kasy.
Yalmish. Wasa Sapoma.
No i wybiorą się do pubu Papryczka w Britechester. Rzadko tu bywam, więc chyba jeszcze nigdy nie byłam, więc pora odwiedzić. O, i widzę, że tutaj są jakieś cele do wykonania, więc może uda się usiąść i porozmawiaj ze swoją sympatią. Dobra, usiądź razem, ale tak przy toalecie nie chcę, żebyście siadali przy toalecie. Przepraszam, co to ma być? No, zdjęcie na pamiątkę. Po prostu nie masz nakrywać do stołu, usiądź razem. I się zbloknęła w drzwiczkach. A na dworze też można było usiąść, ale no dobrze, usiądziecie w środku.
Oh. Oh, Bankoya.
W sumie nie jest za ciepło.
Uh-huh.
Przyjazne. Zażartuj, ok? Czyli zabawne.
The Griffin.
Dowcip.
Oh, Whitney.
Żartuj o zaroście.
Ooh.
Zabawne.
Balmoy.
Dowcipy.
Hebeni Sycophus.
O owłosieniu i o kosmitach.
Huh.
Taka zabawna jesteś. To podowcipkuj.
Baby Ponka.
Ooh, yucky.
O nie!
<laughs>
A, chyba Feng nie lubi żartować.
Jerky. Bene Wograppa Wicks.
Trudno.
You know what?
To zrób coś romantycznego.
Barbahoy.
Możesz go kusić.
Oh. <laughs>
Ożywiona rozmowa. Czyli przyjazne.
Oh, Yalabit?
Uh-huh.
Więcej.
Wanna fish?
Pogawędka. Dobra. Tą ożywioną rozmowę trzeba znaleźć. Dobra, romantyczne.
Bomadoy.
Intymność.
<laughs> Neepsta. Bonti. Laraf.
Pocałuj w szyję. To będzie ten pocałunek z pasją, czy to jeszcze coś innego?
Chedstrasa.
Romantyczne.
Chemapojo.
Czemu tak się tnie? Co się dzieje? Czułość? To nie. Flirt.
Ah.
Pochwal wygląd.
Serga Blue.
Gdzie jest pocałunek z pasją?
Kissamoy. No, Flamon.
Romantyczne.
Raza.
Pocałuj w szyję.
Zap.
Romantyczne, flirt.
Ah.
Szepcz uwodzicielsko, co tam jeszcze możesz wykonać? Halo, dlaczego ta gra się tak tnie? Już się nie cięła, po prostu
Ibna.
nie mogę znaleźć tych dwóch opcji. A gra się zacina, czyżby za dużo osób się tu zeszło? Nie ma tragedii, ale choć w sumie trochę się zeszło.
Zipple.
Naprawdę nagle się gra zaczęła tak zacinać.
Bonagravi.
Arvini.
<laughs> Oh, Yibs. Umura Jensiba.
Będzie pocałunek z pasją.
Sparza.
Nay.
Schmezza.
Oh.
To jeszcze z nim flirtuj.
Mobsy.
Może coś się uda zdziałać.
Kalu.
Zmysłowy pocałunek. Okaż czułość.
Guaya. Kluba
Oh.
Romantyczne, intymność.
Gloom.
Bolito. Ho ho.
Oh. <laughs>
Pocałuj.
Oh,
Oh.
Czy w ogóle można w jakiś
boy.
Yes.
sposób wyłudzić pieniądze? Romantyczne, już
Ooh, Yikla Shippy.
nie pojawia się pocałunek.
Soy Briff.
Naya Flu. Skoo. Drovoy Zarps.
No trudno, ważne, że jest złoty medal, może się jeszcze uda.
Hey.
Do kogo ty idziesz? Zostaw. Nie masz grać w ping-ponga, masz się zajmować swoim kochankiem, bo trzeba potem od niego wyłudzać pieniądze. Jeszcze tutaj poszukam, może sobie zrobicie selfie.
Abba Exanoy.
Będziesz kolekcjonowała zdjęcia z... Czy ty nie zaczniesz za chwilę być zmęczona?
Shaby Bully Galan.
O nie, ty masz taką brzydką twarz. Dobra, trudno. Flirciarskie pozy są dwie. To chyba zostaniemy przy tej. Hank musi do toalety, ale...
Kunza. <laughs> Waba. Trinkana Su.
Czułość obejmij.
Pixinta.
Co tam jeszcze mamy?
Vorse. Mistway.
Romantyczne, czułość, wodzicielska poza, romantyczne, intymność,
Sagalafina. Escabau Schnurs. Ripse. Udri. Lupi Yaspa. Shipnoi.
pocałuj.
Mmm. Mmm.
No i nie mamy tutaj opcji, no trudno.
Flark.
Jeszcze chciałam kasę wyłudzić, ale nie widzę tu takich opcji.
Bar de Blanc.
Shanoi. Derbna Treyu.
A szkoda. Randka się zaraz kończy, godzina 5. Jak tam twoje uczucie? Ty już nie mieszkasz z rodzicami, także... Dobrze. Tutaj udało się.
Lumba.
Musisz osiągnąć 4. poziom charyzmy i mieć 3 pierwsze pocałunki. Jeden już zaliczony. Tutaj z Wiktorem mamy relację. To teraz zaprosimy Jerego. Tylko kwiaty może sprzedamy, żeby mieć troszkę pieniędzy więcej. Więc tak, udasz się do domu, sprzedasz kwiaty i następnie zaprosimy drugiego na randkę. Oby wyszedł, bo tam nie macie za dobrych relacji. Jak wróciłaś, to może nakarm kurzem królika albo tego na górze. Tego przy łóżku. Nakarm kurzem i poproś o poszukanie kosztowności. Tutaj nie pokazują się, jakie są relacje. No ciężko, trudno. Użyj płynu do mycia twarzy. Dobra, poziom szczęścia bardzo niski. Dobra, idź nakarmić w takim razie drugiego królika. Nakarm kurze, może z tym będziesz miała lepszą relację. I tu jest kolejny. O, to jeszcze
Ush.
wyślij do rady. Bardzo niski.
Mayboof.
Też bardzo niski. To tą próbkę wyślesz, może będzie ją potem można sprzedać. Tutaj też kwiaty będzie trzeba sprzedać. I może się uda kupić lepsze łóżko niedługo, żebyś się lepiej wysypiała. I jesteś głodna, to się może wybierz z Jerem do restauracji. Zaproś na randkę. Nie możesz zaprosić Jerego, to zrobimy inaczej. Interakcje społeczne. Zaplanuj wydarzenie towarzyskie. I najtańsza jest impreza taneczna. I zaprosisz Jerego. Chyba u Narwala było spoko. Dobrze, czy tu nie można nic wygrać? No trudno.
Dam tańcz razem i mam nadzieję, że sobie jakoś podniesiecie troszkę. Impreza taneczna o 8:00. Relacje. Też mógłbyś się troszkę przebrać. On jest ciągle w tej na głowie. Gdzie on w ogóle mieszka? Będzie tu pokazane? Nie, szkoda, że nie ma takich informacji, gdzie kto mieszka, byłoby dużo łatwiej. Ale cóż. O, tutaj widzę, że jakiś przystojniak przyszedł. Ale pierwsze co, to tańczcie razem. Potem się może tego pana poderwie. Podniesie wam taniec jakoś relację? Chyba nie bardzo. Przyjazne. Historia. Opowiedz historię. Dobra, nie tańczcie, bo to wam nie podnosi relacji. Zrobisz sobie z Harrisem, Jerrym Harrisem zdjęcie. Przy okazji. Porozmawiasz z nim o pasjach, może jakiś dowcip. Że uda mi się chociaż trochę wam podnieść relacje. Wyraź mu uznanie, co tam jeszcze, jak można rozmowę, plotka. Możesz poplotkować.
Anches. Nalfig Yamal.
Nie, nie żegnaj się.
Kipuna Mitzel. Abs.
O, patrz, mama twoja przyszła. Weźmy ją stąd, wygońmy jej, tu nie powinno być. Idź sobie. Jakoś tą relację trzeba rozkręcić. Opowiedz niewiarygodną historię. Przyjazne pasje. Zapytaj o hobby. Zabawne. A, zdjęcie, okej. Zdjęcie zrobione. Przyjazne pasje, pręż muskuły. Może to podziała. Przyjazne. Historia, opowiedz historię.
Befete Greeno. Bars! Wofi Baruda.
Dobrze, że wam relacja rośnie.
Mes Blima! Krinbo.
I spróbuj odważnej gadki na podryw.
Delorbo Rinka. Lonide. Mace.
Skoro jesteś bardzo pewna siebie. O, udało się. To jeszcze raz romantyczne, flirt. Zapytaj o romantyczne zainteresowania. Flirt i flirtuj.
Romantyczne. Gadka na podryw. Dobra, daje się. Daje się. Może się uda. Możesz go objąć. Jeszcze się może uda. Pochwalisz mu wygląd. W tym worku wygląda cudownie. Zapytasz o zainteresowanie w zakresie figlowania. Warto wiedzieć takie rzeczy. Zadasz ryzykowne pytanie. Spróbujesz uwieść. A nie chcę się z tobą zwierzać z preferencji. Szkoda. O nie, zawstydziłaś go. Wiem, że jesteś głodna. Pasję, to jeszcze z nim podziel pasję. Podziel się pasjami. Pochwal wygląd. Nie masz rozmawiać z grupą. Zabawne dowcip jeszcze jakiś powiedz. Może to go nie zrazi i dawaj dalej z romantycznymi. Zadaj ryzykowne pytanie. No nie, bo jesteście w grupie, to go zawstydza. A czułość? Wyjaw zauroczenie. Dobra, może to się uda.
Rumans Noosh.
Wyjawisz mu zauroczenie?
Uh-oh, mess.
Czy jest zawstydzony za bardzo?
Oh.
Dobra, czyli tutaj zostają tylko przyjazne interakcje.
Cheshtrasa. Duroy the Meese.
Poprosisz mu, czy poprosi o zostanie przyjaciółmi? To jest dobra opcja. Dobra, możesz ją wypróbować. Co? Aha, to nie miało być tak. Przyjazne. Po prostu najcięższy facet, z jakim byłaś, Vanessa, ale musisz go zdobyć. W ogóle pójdźcie gdzieś w bardziej odosobnione miejsce. Może usiądziecie tutaj. Czy tu trzeba podjechać? Jest jakiś stolik na zewnątrz, gdzie można usiąść? Usiądź razem. Przyjdzie tutaj? No dawaj. Idzie, idzie z torbą na głowie.
Quex.
Oby... Okej, poszedł już sobie, czyli pora wrócić do domu. Utrata przyjaciela. Ale czy ktoś zmarł? Śmierć zwierzaka, czyżby Lady zmarła? Kira urosła. Tutaj małego Marcina też muszę mu imię zmienić. Tutaj się bąbel pojawił. No nieźle się to drzewo rozrasta, ładnie, ładnie. Ty leć do domu, bo się zaraz posiusiasz. Dobra, i leć. Za ile? 2 godziny, to zdążysz na górę dojść. Skorzystaj. I możesz nakarmić kurzem, to nakarmisz kurzem. I tutaj też tych nakarmisz kurzem. I tu jeszcze jeden był nakarm kurzem. I weź coś do jedzenia sobie. Zjedz coś na szybko. Herbatniki w kształcie zwierząt. O, leć do toalety. O, rozpoczął się jarmark, to się zaraz wybierzemy.
Vimpa glue.
Że tam kogoś spotkasz. Dobra, wybierz się na jarmark. Samotnie. Dobrze, jesteś przygnębiona, to w sumie będziesz mogła się wypłakać, a teraz rozglądaj się za kimś przystojnym. O, tu jest ktoś. To jest Anthony Quinn, to z nim w sumie możesz. A skorzystajmy, skoro już tu jest. Love przyszła. I Mona Jones. Ej, zapoznaj się z nim. Czekaj. Trzeba dodać do grupy przyjazne powitanie. Zabawne, dowcip, opowiedz dowcip.
Renjaro.
Przyjazne, komplementy.
Inabash. Inabash. Jaja.
Pogratuluj nowej pracy.
Yaja.
Nawet nie wiedziałam, że ma pracę.
Ah, love.
Zabawne, dowcip. Możesz pożartować o włosieniu.
Ooh.
Oj, nie lubisz żartów, czy co? Pogawędka. Poznaj.
<laughs> Do.
Co dalej? Jeszcze możecie troszkę pogawędzić.
Chobaba Exenoi?
Zapytasz o zawód.
Yeshla Quest.
Hej mam, czemu cię Matias zaprasza na festiwal miłości? To tak nie miało być. Dodaj go do grupy i usiądziecie sobie tutaj razem. Ty mi nigdzie nie uciekaj. I sobie porozmawiacie. Komplementy.
Pleva Ooks.
Ooks. Ipelzo. Nonafesh, Yasharu.
O nie, ci nie idzie z ludźmi.
Arba Bosh. Thwib Saful.
Zapytaj o zawód.
Arbenduba.
Przyjazne, pogawędka.
Bene Quos.
Baden Gravi?
Zapytaj, jak minął dzień. Jakieś takie neutralne pytanie, a nie.
<laughs> Oh, Yibs. Kubu Koiba?
Mmm.
Oh, Yibs.
Linkto Trabane. Chow Tokibo.
Delikatnie może spróbuj poflirtować.
Sika. Yadraz Vumpa.
Huh.
Prince Tebe.
Bo widzę, że masz odważną gadkę na podryw, jesteś pewna siebie.
Nobi Nobi. Yebu. Yeah. Kimba. Pelzwa. Kazoi Traben. Bobna Fran.
Pogawędka.
<laughs>
Huh. Ha ha ha.
Oh.
Porozmawiaj jeszcze o słonecznej pogodzie.
Mebsy Crow?
O, flirty idą.
Nurse, nurse.
Oh!
Dawaj, odważna gadka na podryw. Uda się go.
Napatani.
Oh.
Romantyczne, flirt.
Tip tip.
Ooh.
Pochwal wygląd.
Kazoi.
Haha. Flurbus Filoni.
Ah, Betty.
Ponura pochwała. No nie, bądź smutna, proszę.
Dita a Flynn.
Dobrze nam idzie.
Boombraza? Huh?
<laughs>
<laughs> Yibs.
Imbo.
Przyjazne, plotka, pogawędka.
Oh. Oh, Rainick.
Zapytaj, jak minął dzień. Nie uciekaj mi przypadkiem. Romantyczne, flirt, ponura pochwała.
Yeah.
Odpuść sobie bal.
Nah.
Romantyczne.
Been Trip Nebo.
Próbuj flirtować.
Moochie Peachy. Obila Slave.
Przyjazne zainteresowania.
J.
Rozmawiaj z nim o zainteresowaniach.
Narble Boy.
Oj, nie chcę.
<laughs> Sula.
To popisz się strojem, co tam jeszcze możesz.
<laughs> So, so.
Alfonso Arpanaya?
Komplementy.
Mer.
Matias dzwoni. Hej kochanie, z tej strony tata, kiedy przyjdziesz do domu? Wychowanie cię wymagało ode mnie bardzo wiele troski i wysiłku. Chcę, może możesz chociaż raz na jakiś czas wpaść, by powiedzieć staruszkowi, że go kochasz, prawda? No, oni niby mieli dobre relacje, bo ją zabrał do siebie, ale zrobił dwójkę dzieci i się nią nie zajmował, więc tak Vanessa ma
Cuba Falus.
Uh-huh.
inne rzeczy do roboty. Musi uwodzić
Swaby. Yibs.
Czemu ty? Czemu jesteś smutna? Rodzice muszą poczekać. Niezręczne spotkanie.
<laughs> Bener.
Widaba. Fliffle?
Oh.
Przyjazne pogawędka.
Diola? Bakira?
Yuri?
Closif.
Oh.
Dobra,
Shoba.
Rapivosa.
spróbuj go jakoś do siebie.
Yabasane. Ha.
Frump.
Dobra, chyba jesteś na tyle śpiąca, że jednak wrócisz do tego domu się przespać.
Ooh.
Ważne, że nowa osoba poznana, z którą będzie można budować relacje. Jeszcze chciałam zrobić jakąś randkę, może się uda. O, i przyszedł Vlad. Ty idź spać. A jeszcze nie, nie, nie. Zanim pójdziesz spać, to królisie nakarm kurzem. Może się uda od nich coś wydębić. Ale nie można. Ale tu mają bardzo niski, to możesz od razu iść spać. O, jeszcze się wypłaczesz, to ci się spełni. Tego nakarmisz kurzem. Simowie, którzy szukają miłości, są we właściwym miejscu. To wieczór singli. Oznacza to, że samotni flirciarscy simowie mogą stawiać sobie nawzajem drinki, płacąc mniej. Czyli wybierzesz się, jak się troszkę prześpisz na imprezę. Dobra, północ. Ale zanim pójdziesz, weźmiesz może z dodatkami kąpiel cytrusowa. Może tutaj się uda jakoś poprawić ci nastrój. Choć w sumie 2 dni widmo niepokoju. Potrzebuję rozrywki. I pójdziemy klasycznie do Windenburga. I zabierz ze sobie Antoniego Quina. I idźcie sobie postawić drinka. Usiądź razem. Zamów jedzenie.
Panka! Baldroga?
Dawaj, zamów sobie precla. Ten nawala brzuszki. Przyjazne, pogawędka, zapytaj, jak minął dzień. Przyjazne pasje, rozmawiaj o łowiskach, jakoś trzeba z nim spędzić czas.
Alfonso Arpanai? Hune.
O, możesz go poprosić o radę.
Oh.
New
Shoba.
Zadłużyła się w kolejnym, super. Teraz co? Pocałuj kogoś, zrób coś romantycznego, zdrzemnij się.
Alphanes. Swepsu Flow.
Przyjazna plotka.
Sumaroy. K.
Wes. Jabe Sturka.
Plotkanie, pasje, rozmawiaj jeszcze raz o pasjach, przyjazne, czułość, możesz objąć.
Karute Halte. Bisha.
Flipple?
Yibs.
Diola? Bakira?
Muchi Peaches a feast.
Poflirtować dalej nie możesz, więc przyjazne, pogawędka, poznaj.
Own. Marble Bean. Shibi Merkib. Mola.
Nie bądź taka smutna. Tutaj może zrobię wam romantyczne jakieś zdjęcie zaraz. Ale w tłumu ludzi weszliście, będziecie się ciąć.
Oh.
Pogawędka, rozmawiaj z nim.
Noosh.
Dobra, może nie jesteś aż tak śpiąca.
Oh.
Balonif Pogan.
3 godziny.
Oh.
Przyjazne.
Abe.
Przyjazne, czułość.
Abla.
Obejmij.
Oh, Gari.
O, jest odważna gadka na podryw.
Ew.
Lamina.
Może uda się.
Vibna.
Drugi poziom charyzmy.
<laughs>
To lecisz z romantycznymi. Od razu wyznasz mu zauroczenie. Pochwalisz wygląd.
Yush, Yepsi.
Uh-huh.
Ziffle, Nabagazi.
Oh, Tuga.
Zadasz ryzykowne pytanie.
Efioba Derishi?
Że uda ci się go też pocałować. Super by było.
Bana.
Oh!
Oh, Woza.
<laughs>
Gadka na podryw.
Oh.
O nie!
Imuyib.
Narfa, Zarsha.
Nie bądź zawstydzony.
Nayavuya.
Po prostu z nim flirtuj.
Sorbet.
Oh.
Sochina Zig.
Uh-huh.
Dobra, znowu jest romantyczny.
Yindupsa. Lara. Huh, Dunda.
Yes, Ms. Rabalfa. Ah, Ravuda.
Pochwal wygląd. Gdzie on idzie? Weź go, goń.
Uh-huh.
Goń go. Nie uciekaj mi. Uciekł? Ech. Nie masz uciekać. Romantyczne. Flirtuj. Goń za nim. Wiem, że jesteś zmęczona, ale jeszcze masz troszkę czasu. Może się uda. Romantyczne. Flirtuj. Dobra, może się nie posikasz. Dawaj.
Ha ha ha.
Pochwal wygląd.
Wygląda na to, że Vanessa właśnie zaprzyjaźnia się z energicznym simem. Energiczni simowie zwykle nie siedzą z założonymi rękami, tylko poszukują przygód i mocnych wrażeń. Ich zainteresowania, także takie jak sporty, taniec, wiążą się zazwyczaj z aktywnością. Mogą nawet mieć w sobie coś z awanturnika. Czy jedną z preferencji Sima o imieniu Vanessa jest to, że lubi ona energicznych Simów?
Wixon.
Może być.
Hamplin Tribna.
Rouge.
Czułość, wyznaj mu zauroczenie teraz.
No.
Spróbuj uwieść.
Femba. Verobi Unga Chusen.
Choob.
Mwah.
Poślij może mu jeszcze pocałunek.
Ah.
Ah. <laughs> Yib.
<laughs> Wexel.
Romantyczne, flirtuj.
Ooh.
Czemu się wam flirt nie pokazuje?
Sul sul.
Poślij pocałunek. Romantyczne.
<laughs> Waba.
Dalej.
Drinkana.
Intymność. Obejmij. Romantyczne.
Oh.
Pocałuj w szyję.
Mobsy Grosh?
I idziesz spać. Dobra, to jak wstaniesz, albo nie wstaniesz. Skoro poszłaś sobie spać, to ja się pożegnam. W następnym odcinku dalej będzie próbowała rozkochiwać w sobie innych. I tym akcentem śpiącej Vanessy ja się z wami żegnam. Cześć, do zobaczenia w kolejnym. Pa!